Musimy się sami ogarnąć. Jak słyszycie, echo było duże, a boję się, że echo przez pomyłkę mogłoby powtórzyć nie to, co trzeba. No bo wyobraźcie sobie, że wznosimy tu piękny okrzyk, mówimy dziękujemy za pogodę, a echo odpowiada acz, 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 acz. Wierzymy w to, że będzie dzisiaj lepiej. Więc rozpoczynamy to wydarzenie, które jest wiecem antywojennym. Tak więc również muszę zgłosić do policji, że wiec oficjalnie uważamy za rozpoczęty. Bardzo się cieszę, cieszę, że widzę was tutaj tak licznie. Jesteśmy w bardzo symbolicznym i ważnym miejscu, pod Pałacem Prezydenckim, za waszymi plecami. Część z was ma go po lewej ręce. Państwo, którzy stoicie po drugiej stronie, możecie na niego patrzeć. Siedziba prezydenta, zwierzchnika sił zbrojnych, jako ludzie, którym na sercu leży zdecydowany sprzeciw wobec uśmiercania naszych dzieci, ojców, braci, sióstr, matek. Apelujemy również do prezydenta, żeby wysłuchał uważnie każdego hasła, które tutaj padnie. Każdego hasła, bo jednym z ważniejszych, wypowiedziała je Agnieszka Fatyga, było najgorszy dzień pokoju. Macie to hasło na górze. Jest lepszy niż najpiękniejszy dzień wojny. Oby te słowa nigdy nie musiały się w naszym życiu sprawdzać. Ale jak to na ogół robimy, bardzo proszę wszystkich o postawę zasadniczą. Zaczniemy hymnem.
Polacy, rodacy, kamraci. Wiec jest zorganizowany przez organizację, stowarzyszenie, zarejestrowaną legalnie partię Rodacy Kamraci. Ale nie jest to wiec partyjny, nie jest to wiec stowarzyszeni, stowarzyszeniowy. To jest wiec wszystkich Polaków, którym na sercu leży pokój i całkowite odsunięcie na tyle, na ile to możliwe, wojny od naszych bliskich.
Bardzo proszę, za wydarzenie odpowiadam osobiście, ja się nazywam Marcin Osadowski. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek pytania bądź wątpliwości, zapraszam do mnie. Jest wśród nas Straż Kamracka, także będą oni również zwracali uwagę na to, co dzieje się dookoła. Mają prawo osoby niewłaściwie się zachowujące wyprosić z tego wydarzenia za moim pośrednictwem. Więc bardzo również proszę o nieprowokowanie, o zachowanie spokoju. Przypominam, że w tym miejscu nie wolno używać pirotechniki. Szanowni kamraci, jeśli ktoś z was, ponieważ to ma być głos wszystkich Polaków, Polacy, państwo, którzy przyszliście, bo zatrzymały was te hasła, jeśli chcecie zabrać, chcecie zabrać głos w tej sprawie antywojennej, gdzie mówimy jasno, pokój tak, wojna nie, zapraszam do mnie, ja zapiszę sobie i umożliwimy wam zabranie krótko tutaj głosu, tak żeby również was, wasz głos był słyszalny i żeby dobrze wybrzmiał. A teraz poproszę lidera naszego ruchu, Wojtka Olszańskiego. Silny ruch!
Czołem, kamraci! Śmierć wrogom ojczyzny! I kto ma problem? Wróg ma problem. Być wrogiem Polaków nie ma przymusu takiego. Jest to jego własna, nieprzymuszona przez nas wola. Więc dokonał wyboru. Ale od razu gradujemy. Wróg to jeszcze... Inaczej, nieprzyjaciel to nie to samo co wróg. Z nieprzyjacielem można się jeszcze dogadać. Z wrogiem już niestety nie. Zebraliśmy się tutaj dzisiaj, kamraci, żeby wyraźnym, wyraźną postawą w języku polskim powiedzieć panom politykom, którzy poprzez oszustwa, matactwa, krętactwa i media zostali wybrani po to, żeby reprezentować naród. Oni, oni reprezentują naród, kiedy odbierają, kiedy odbierają apanaże swoje poselskie. I na tym koniec. Mamy tego dowód, czy P O, czy PiS, czy wszystkie pozostałe inne partie.
Mamy tę samą narrację. Przygotowujcie się do wojny. Przygotowujcie się do marszu na Ukrainę, żeby bić się za to banderowskie państwo. Żyjemy w czasach schizofrenii. Ukraina przyjęła Banderę jako fundament swojego bytu. Bandera jest chroniony konstytucją, stawiane są jego pomniki, nazywane są jego imieniem i nazwiskiem place. Dzieci uczą się o Banderze, jakoby był ojcem Ukrainy. Przypomnę, Bandera był zoologicznym wrogiem Polaków. Na jego rozkaz wymordowano od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego siódmego roku ponad pół milionów Polaków. Pół miliona! Mówił o tym pierwszy prezydent Ukrainy Krawczuk. Zastanawiał się, jak rozwikłać ten problem, jak przeprosić Polaków, bo to Polacy byli pierwsi, którzy uznali niepodległość Ukrainy. Nikt nas nie przepraszał, wszyscy udają, jakoby nic się nie stało, nakazują nam zapomnieć, zapomnieć. I wielcy tego świata, geopolitycy, muszą prowadzić wojnę z Rosją. Muszą prowadzić wojnę z Rosją. I chcą, żebyśmy się na tę wojnę udali, my Polacy, bo oni mają taki plan geopolityczny przejęcia władzy nad światem. Polacy się będą bili z Rosjanami do ostatniej kropli krwi, a oni się będą bili do ostatniego Polaka, a potem sobie usiądą i się dogadają, jak to zwykle bywa. Przypomnę wam, kamraci, a jestem stary człowiek, mam sześćdziesiąt cztery lata i historii uczono mnie prawidłowej, chociaż to było za P R L-u. I nie zapomnę zdrady Ameryki i zdrady Anglii i dogadania się ze Stalinem, kiedy oddano nas jak tanią dziwkę, najtańszą z najtańszych, w Teheranie, w Jałcie. Oddano nas, mimo że tacy byliśmy waleczni, że tacy byliśmy oddani, tacy wierni. Jesteśmy najtańszą juchą w Europie. Oprócz tego wmawia się nam, wmawia się nam, że Do wojny z Rosją najlepiej się nadają Polacy, bo już na Krymie byli, na Kremlu byli i ruskich bili i jedną wojnę z nimi wygrali. Tylko że jest mały problem. Wojna na Ukrainie to nie jest nasza wojna. To nie nasza wojna! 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 Zanim przypomnimy sobie, co mówią politycy w naszym imieniu i czego chcą, to zabawimy się w taki happening wojenny. Na wojnie produkuje się trupy. Dużo trupów. Im więcej trupów, tym lepiej. Mamy dla was taki obrazek, który będziemy ćwiczyć, jeżeli przystąpimy, jeżeli wepchną nas do tej wojny. Tło muzyczne, tło muzyczne, które tu będzie, ma zmusić nas do pewnej refleksji.